To była spontaniczna decyzja. Szukałam czegoś ciekawego, szukałam chyba stabilności, czegoś innego.
Ja się nie nadaję do cyferek czy przepisywania dokumentów. Absolutnie. Kontakt z ludźmi to jest coś, co kocham.
Dlaczego nadzór ruchu? Dlatego, że jak ja zaczynałam, to o ile dobrze pamiętam, była chyba jedna dziewczyna, no i właśnie to przekonanie, dlaczego sami mężczyźni?
Karolina, ty się nadajesz do tej pracy, przychodź do nas, zobaczysz, będzie fajnie.
Przyszłam po szkole, tak, <clears throat> spróbować. No i tak zostałam.
Troszkę też poszło to przez znajomych, że tak powiem, którzy polecili wcześniej, jakby złożyli sami to CV i po prostu pracowaliśmy wcześniej w innej firmie razem.
Pewnego dnia podjęłam spontaniczną decyzję o zapisaniu się na kurs na prawo jazdy na autobus i do dzisiaj tej decyzji nie żałuję.
Szczerze nie maluję się w ogóle. Tam troszkę rzęsy sobie podtuszuję, ale uważam, że każda kobieta, że tak powiem, bez makijażu jest piękna.
Myślę, że każda kobieta jest inna, ale ja akurat robię makijaż, wychodzę do pracy w makijażu.
Każda kobieta, która pracuje pewnie w komunikacji, ma ze sobą i śrubokręt, <laughs> i kosmetyki, tak?
Jest jakaś tam chwila przerwy, jak się nie dzieje nic na stacji, no to jak najbardziej można poprawić ten makijaż i fryzurę.
Nie, staram się ograniczyć ten czas. Zazwyczaj mam wszystko przygotowane. To jest krótka toaleta, szybka kawa do termosu, śniadanie ze sobą na wynos i w drogę.
Koleżanka na mnie mówi pudernica. Powiedziała, że jak będę miała <laughs> 50 parę lat, albo jak dopracujemy tutaj, wytrwamy do emerytury, to będę chodziła, Tak, to będziemy chodziły z balkonikami, ale zawsze będę miała puderniczkę w kieszeni.
To będę ją trzymać za rękę.
Każda pora roku do jeżdżenia jest dobra. Lubię każdą, bo co innego się dzieje. Wiadomo, raz jest łatwiej, raz jest trudniej, bo warunki atmosferyczne są wymagające.
Łatwiej mi się pracuje w lato, tak. Jesień jest bardzo trudna dla motorniczych, bo jest ślisko, więc no to jest chyba taka zmora nasza.
Zimą szczególnie jest okropnie, tak? No bo niestety no, warunki jakie są, sami widzimy, <laughs> tak, że nie jest zbyt ciepło.
Najgorzej jest, gdy pada deszcz i wieje wiatr, no bo jednak czasami zdarzają nam się też sytuacje, gdzie musimy kierować tym ruchem.
Jest wiosna, nie? Bo tam...
Wiosna, taki tak, początek, a tak to...
Tak. Nie ma różnicy.
W lato się opalamy tylko do połowy, a nogi mamy blade, także...
Tak. Tak jak budowlańcy na budowie. <laughs> Tylko że my koszulki nie możemy zdjąć.
Tak właśnie. No właśnie.
Uważam, że jeżeli podchodzi się do człowieka z sercem, to ten człowiek też to serce oddaje, mimo wszystko, tak? Wiadomo, no, różni są ludzie, różnie reagują, ale staram się nie nakręcać atmosfery.
I niestety muszę przyznać, że panów szybciej można uspokoić, a panie niestety kobieta kobiecie niespecjalnie sprzyja. <laughs>
Ja całe życie mam taką dewizę, nie reagujmy agresją na agresję, tylko właśnie uśmiechem. I ten uśmiech bardzo potrafi takiego pasażera rozbroić. O tak.
Jeżeli dojeżdżamy do krańca, pasażer dobrowolnie nie chce opuścić pojazdu, bo po prostu zasnął. Przede wszystkim musimy się upewnić, czy ma czynności życiowe, czy oddycha, a potem go prosimy, aż opuści pojazd.
Też musimy wyczuć, do kogo możemy, tak? Jaki jest pasażer. Ale tak najczęściej to właśnie uśmiechem, tak? Jakimś żartem.
Tak, tak, z żartem, bo na początku jest takie napięcie, pasażer jest taki i coś tam mówimy i tak rozmawiamy, później coś zażartujemy, to później odchodzi się, śmieje, dobra, dzięki, mówi.
Dokładnie.
No, trzeba załagodzić tą sytuację, wiadomo, porozmawiać, wyjść, porozmawiać, pomóc, no udzielić tej pomocy, no nie wiem, czy to będzie związane z biletem, który się zaciął, a pasażer się spieszy, bo też tak często się zdarza.
Myślę, że jest to już coraz bardziej naturalne, że kobieta prowadzi autobus. Jest nas coraz więcej, z czego bardzo się cieszę. Zdarza się czasami, że pasażerowie podejdą, zauważą, podziękują. Zdarzały się sytuacje, że nawet pokazują kciuk w górę.
Pomoże się starszej pani czy osobie niepełnosprawnej wsiąść do tego autobusu i wtedy ten uśmiech, to dziękuję. I tak jak mówię, gdzieś tam wciskanie po kieszeni cukierków jest to naprawdę takie fajne docenienie naszej pracy i jest to bardzo miłe.
Nieraz kontrola się przychodzi, taka jest spokojna, a no nieraz jest tak, że potrafią podnieść ciśnienie ludzie.
Tak. Poza tym jak my z koleżanką pracujemy razem i jak niektórzy widzą dwie kobiety, to dokładnie, to już myślą, że wszystko im wolno.
Dwie kobiety, a szczególnie mężczyźni, wszystko im wolno.
Są wyjścia zza tramwaju, wyjścia gdzieś tam z uliczek, gdzie ja po prostu nie widzę tego pieszego. No i oczywiście nagminne przechodzenie na czerwonym świetle, co jest standardem.
Jeśli jest taki dyżur spokojny, że tak powiem, nic się nie wydarzyło przez cały dzień, no to jak najbardziej wychodzimy, zamykamy drzwi i jakby zapominam o tym, co się tu działo. Jak jest jakaś taka sytuacja, no bardziej taka, no nie wiem, związana czy z pasażerem, czy dużo rzeczy się działo w pracy, no bo też się tak zdarza, no to myślę, że jednak człowiek myśli, czy dobrze wszystko zrobił, czy wszystko było tak jakby zrobione zgodnie z procedurą, no i zostaje jednak to trochę w głowie jeszcze.
Mimo tego, że są te sytuacje takie niefajne, ale jednak jest więcej tych fajnych, tych takich sympatycznych, że idziesz tym składem i ci mówią, o, jaka fajna, albo o, jaka przyjemna, albo coś tam. To jest tak sympatyczne, takie, ja udaję, że niby tego nie słyszę, ale to jednak słychać, jak ludzie między sobą rozmawiają. To jest naprawdę nie do opisania.